Bo była u mnie kiedyś Sylwia Grzeszczak i ja jej wyciągnąłem mikrofon i powiedziałem, zaśpiewaj. I ona walnęła Whitney Houston, chyba I Will Always Love You. Nie, nie oczekuję tego od ciebie, ale to jest zawsze test. Potrafiłabyś zaśpiewać coś tylko dla nas, tutaj, nie wyjdzie poza internet, a cappella.
<laughs> Zdecydowanie tak.
Naprawdę?
No tak.
Chcecie usłyszeć? Bo jestem bardzo ciekaw.
O, <laughs>
Jest!
a co, obojętnie co? A ja nie wiem, co ja mam zaśpiewać.
Nie, nie tyle, nie, coś, co dla ciebie jest ważne, my posłuchamy, przyjmiemy z pokorą, bo szczerze mówiąc, ja jestem bardzo ciekaw, jak ty brzmisz właśnie tak, wiesz, nierozśpiewana, no po prostu, wiesz, ten gift, gift, show me your gift.
Oj. Ojej, no właśnie. Jezu, to może zaśpiewam z finału teraz, co byłam w AGC. Zaśpiewam z finału piosenkę, prawda?
To coś śpiewasz z Black Eyed Peas?
Running Up the Hill. Nie tą, Running Up the Hill.
A poczekaj, ale czy ty się zgadzasz, że oni ci zjedli trochę występ, Black Eyed Peas?
Bo ja w ogóle chciałam powiedzieć, to też wytłumaczyć, że pamiętajmy o tym, że to już było po votingu, więc jakby to nie było w ogóle ważne i to chodziło o show, no.
Tak, to był show, to był show. O, show.
Show.
Jezu, jaki ty masz odruchy. No, show, no. Jezus, typowa gwiazda show biznesu z sodówą. Proszę, co to będzie?
Running Up the Hill, Kate Bush. To z tych starszych.
All right, czyli ta piosenka. No, znam Kate Bush osobiście, mój rocznik.
<clears throat> O, jaki taki tutaj? If only could make a deal with God and get him to swap our places. Be running up the road, be running up the hill, be running up the building. Oh. Fajna muzyka. <laughs> Oddaję.
A ty w ogóle znasz jakieś polskie piosenki?
Znam.
Jakie?
Dużo.
A, okej, też ją bardzo lubię, też bardzo lubię.
Znam. <laughs> Moja ulubiona piosenka, Dużo.
I wanna hold your hand, yes.